Witam Was y, bardzo serdecznie w drugim odcinku z Minecraft. Ja jestem Oskar y, i dzisiaj pokażę Wam y, zmiany, które nastąpiły mm, w naszym domku. Y, tak, tutaj zrobiliśmy sobie taki y, wejście jakby y, z lazurytu i z redstone'a. To mamy y, nasz domek, jest tabliczka nawet. Y, tak, wchodząc do środka widzicie, jest taki duży, y, duży przedpokój jakby. Tutaj będzie jakiś salon taki jakby. Y, tutaj są nasze piecyki, crafting i skrzynka. Y, tak, y, tutaj będzie przepalarnia. Tutaj będzie magazyn. Y, tutaj będzie sypialnia. Tutaj jest już kopalnia, y, w której udało nam się y, wykopać bardzo mega giga dużo rzeczy. Ym, tak, y, tyle, tyle żelaza, więc jest dobrze. Y, tyle złota, więc jest mega dobrze. Y, lazuryt czerwonego kamienia, ale to już zużyliśmy na wejście do drzwi. Y, I ogólnie jest dobrze. I dzisiaj wybierzemy się, moi drodzy, do kopalni i ogólnie wam ją pokażę. Y, zrobimy sobie kilofy, załóżmy dwa kilofy sobie zrobimy. Y, żelazne. Okej, ten jeden patyk nam niepotrzebny. Okej, dwa, mamy dwa kilofy żelazne. Odłożymy do skrzyni. Weźmiemy sobie stak, stak pochodni. No i myślę, że tyle nam wystarczy. Nie, jeszcze sobie weźmiemy trochę... A, dobra. No, myślę, że to nam wystarczy. Czyli idziemy sobie do kopalni. Tak, tutaj schodzimy sobie. Tutaj było zwykłe, zwykłe pole, więc tutaj sobie zakoblowałem. Jak widać, bardzo ładny widok. Tu chyba zrobię okna, powiem wam. No, tu zrobię okna, bo to ładnie wygląda. Ale to potem, jak zdobędę piasek. Dobra, idziemy dalej. Schodzimy sobie. Tutaj mamy taki jakby taką mniejszą jaskinię, którą znalazłem, ale tu nic nie ma. Yy, Idziemy dalej. Tak, tutaj jest taka jaskinia, której też nic nie ma. Tutaj już jest koniec. No to postanowiłem kopać jeszcze niżej. No i, yy, i skopałem się. Dochodzimy już do końca tunelu jakby. No, yy, no i tutaj mamy po prawej stronie też nic nie ma, ale ciekawsza jest lewa. Dobra. O, tutaj mamy żelazo, nie zauważyłem nawet. Dobra. Przy wejściu żelazo i ja go nie zauważyłem. Tak, super, genialny jestem po prostu. E, dobra, y, idziemy, idziemy dalej. Kurde.
Tak. Yy, no. I tutaj mamy, tutaj mamy ogólnie taką jakby kopalnię. Tutaj też, tutaj jest złoto, ale nie wiem, czy do, dobra, potem. Złoto jest mało wartościowe, ale okej. Tutaj mamy y, jakby taki kanion. Zobacz, tu, nie, nie będzie widać, ale y, musicie mówić na słowo, to jest kanion. Y, tak. I spływamy sobie, nie do lawy, nie do lawy, nie do lawy. Dobra. No, y, idziemy sobie dalej. Nie wiem, czy wrócimy potem. Nie, wrócimy do domu, potem już tu byliśmy, więc jakoś wróciliśmy. Y, aha, chyba zabłądziłem trochę, ale mniejsza o to. Szukamy wejścia do mojej kopalni. Kurde. No nie mogę na to wejść, no super. Uff, głupia woda. No nie, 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 nie. No, jak widzicie, takie jest życie. Czasem się udaje, a czasem nie. Więc teraz mm, kopalnię już mniej więcej zobaczyliście. Czyli... O kurczę. Teraz pójdziemy sobie na poszukiwanie, ogólnie zwiedzić sobie okolice i znaleźć sobie może jakąś świątynię, która by się niewątpliwie bardzo przydała. Zrobimy sobie dużo patyków, bo ponieważ, że, bo ponieważ zrobimy sobie mieczyk, zrobimy sobie kilof, tak, okej, zrobimy sobie łopatę i zrobimy sobie jeszcze siekierkę. Mm. Siekierkę, okej. Dobra, narzędzia mamy. Nie chcę do skrzyni. Aha, siekierkę już zrobiłem wcześniej, ale okej, mieszało to. Dobra, i, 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 i. Ciekawe, czy mamy może nić. Byśmy sobie zrobili wędkę. Dobra, nie mamy. Yy, wiecie co, nie będziemy wychodzić na noc. Yy, tylko sobie, a właściwie na jakim poziomie ja gram, bo jak... Aha. Bo jak schodziłem do, ko do kopalni, to wolałem, żeby mnie potworki nie, nie nachodziły, więc... Więc dałem sobie pokojowy. Idziemy spać. Idziemy spać, idziemy spać. Śpimy, śpimy, śpimy. O, dobra, już jest rano.
No dobrze, czyli wychodzimy. Zamkniemy sobie dom, żeby nic tam tutaj nie wbiło. Jak nas nie będzie. Wiecie co? Chyba że zrobię sobie jakieś E Q. Albo pot-, nie, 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 potem. Potem jak będziemy mieli nadbytek, y, jakiegoś, jakiegoś, y, materiału, ale to, to potem. Y, na razie idziemy na poszukiwanie tej, y, świątyni. O, paprotka, paprotka, paprotka. To papro-, nie dało nam paprotki, fajnie. No, y, czyli wiecie co, ja, y, ja zrobię cięcie małe, y, i, i, y, i wrócę do was, jak znajdziemy tą świątynię, y, lub jej nie znajdziemy po dłuższych poszukiwaniach. No to do zobaczenia za chwilkę. No siemka po przerwie. Y, tak, jak widać nie znaleźliśmy świątyni, ale znaleźliśmy za to wioskę, y, N P C-ów pustynną. Co chcesz? Znaczy Erik znalazł, no dobrze, Erik znalazł wioskę N P C-ów. O, tu mamy książki, weźmiemy sobie. Wiecie co, nie będziemy tej wioski, bo ona jest, y, około tysiąc kratek od naszego, mm, domku, więc jedenaście książek, no pewnie, pewnie, pewnie. A poczekaj, poczekaj, czekaj. Tu są jakieś jeszcze? O, co ty chcesz? siedemnaście wełny za jednego szmaragda. No pewnie, pewnie. Jeszcze czego? O, piesek! Aha, to jest nasz piesek, okej. Dobrze. O, mają stolik. Weźmiemy sobie. Weźmiemy sobie. Wiecie co? Wszystko sobie weźmiemy. Wszystko sobie weźmiemy z tej wioski. Przyda nam się, a ten, y, a y, oni nie muszą mieć. O, nasz prze-, przenośny crafting. Co ty chcesz? jedenaście książek. Nie dam ci. Za jednego szmaragda, jedenaście książek. To cię powaliło. Yy, tu nie ma... Świątynia! To, do, y, poczekaj, jest, yy, zaraz tam pójdziemy. Co ty chcesz? Szmaragda czy się z arbuzu? No pewnie. O, kolejne książki, super. Cześć, cześć, cześć. A ty co chcesz? dwanaście książek. No dobrze, stoliki im zostawię, no niech mają. Ale raz dostanie. Co tak, takie ha, ha. Pieprz jakby jakieś, nie wiem. Zboże im też wezmę. Co? Zboże im też ukradnę, wiecie co? No ja jestem złodziej ogólnie, więc... Mm, dobra, teraz wbijemy do tej świątyni. Yy, skrzynie są w domach, tutaj mi Erik mówi. Więc tu nic nie ma.
No. Wezmę sobie kill off, okej. Dobra, wyszliśmy. W tym domku jeszcze nie byłem, nie byłem, bo go ograbiłem. Tu byłem, tu był ten czarny murzyn. Dobra, idziemy do tej świątyni. Wioska ogólnie. Wioska ogólnie przyniosła mi dużo, mm, dużo, yy, dużo pożytecznych rzeczy. A teraz wbijam do świątyni i mam nadzieję, że zna... Wiecie co? Mam trochę... Postawiłem sobie crafting. Nie mam drewna. Fuck, nie mam drewna. Dobra. Yy... Dobra. Nie, bo chciałem sobie, ale... Dobra, idziemy do tej. Idziemy do świątyni. Może będą jakieś skrzyneczki fajne. Oby były, oby były. Będą. Tak, yy, mamy tutaj. Yy, tutaj nic nie ma, nic nie ma. Dobra, to kopiemy się w dół, nie? Yy, przydałaby się łopata. Co to jest? To jest wełna? O, fajnie. Będziemy mieli wełny. Wyko- ja, ja, ja sobie tutaj wykopę tą wełnę. Bo pomarańczowa jest wełna jest całkiem ładna, więc ja sobie tutaj wykopę, wiecie. Yy, I potem zejdziemy sobie na dół po skrzynki. Zobaczymy, co w tych skrzynkach będzie. Yy, ja za niedługo będę kończył odcinek. Prze- przepraszam, przepraszam, przepraszam. Usiądź sobie. Przepraszam. Przepraszam, piesku. Dobra, zebrałem wełnę i lecimy. O, na dół. Czemu? O! Fuck. Aha. A T N T to było, nie? Skąd wiesz? Dobra, posadzimy się piaskiem. Mam coś innego, bruk mamy, żeby się posadzić. Dobra, weźmiemy sobie te kości. Dobra, widzicie, jednak, jednak yy, dostać się po skrzynki nie udało się. Ponieważ stała się pewna przy, ponieważ stał się pewien przypadek. Nastąpnąłem sobie na, na stopień i T N T, że tak powiem, yy, rozwaliło całą yy, jaskinię. Więc skrzynek nie będzie niestety. No ale myślę, że myślę, że ten odcinek był yy, nawet, nawet ciekawy. Mimo wszystko. Zobaczymy tutaj, może coś tutaj będzie. Dobra. Tutaj już nic nie ma, ale ja sobie wezmę tą wełnę jeszcze, bo ona jest ładna. Ale, yy, no, ja sobie pozbieram tą wełnę i będę powoli kończył, no bo No bo y, co jeszcze tutaj mam, mogę powiedzieć? Mm, no ogólnie myślę, że ten odcinek był dość ciekawy, więc no to y, w następnym odcinku spotkacie się z Erykiem. Y, no to do zobaczenia, no i cześć.